Dzień dobry, jestem Poliena, zapraszam do mnie. Jestem Kuritibanko, urodzoną i wychowaną w Kurytybie, ale obecnie mieszkam w São Paulo. Od mniej więcej 8 lat jestem tutaj, pracuję jako modelka i wreszcie pokochałam to mieszkanie, które stworzyłam sobie w São Paulo. Sempre vê é, o glamour da moda, o glamour das modelos. Todo mundo acha que é, meu Deus, a coisa mais fácil, mais tranquila do mundo, mas é muito difícil. Eu acho que, para começar a falar sobre o quão difícil é, você tem que. Najważniejsze são <sumos> wyniki. <Każdy> o <sumos> brilho tylko blask świata moda, <sumos> cały glamour. Wszyscy pensam: <sumos> o Boże, to musi być a najłatwiejsza e <sumos> <i> najprzyjemniejsza <sumos> praca na <sumos> świecie. Ale to naprawdę trudne. Myślę, że, żeby zacząć o tym mówić, trzeba powiedzieć jedno: musisz zrezygnować ze swojej młodości. Musisz porzucić część siebie, która jest jeszcze dziecinna. To była pierwsza trudność, z którą się zmierzyłam. Gdy miałam 15 lat, moje koleżanki martwiły się tylko szkołą, planami na weekend. A ja już wtedy martwiłam się o czynsz, zarobki, płatności. Miałam dorosłe problemy. I to odbiera ci całą niewinność. W tej pracy trzeba bardzo szybko dorosnąć. Trzeba o siebie dbać, być na biecie, ćwiczyć, być silną psychicznie. Czasem musisz mówić nie samej sobie: Nie, nie zjem tego. Nie, nie zostanę dziś w łóżku. Muszę wstać, ćwiczyć, działać. A kiedy jesteś młoda, to bardzo trudne. Dopiero co dostałaś trochę wolności, a już musisz sobie odmawiać. I do tego wszystkiego wciąż słyszysz nie. Não, não vou ficar hoje na cama, eu preciso levantar, eu preciso malhar, eu preciso fazer as coisas. E quando você é muito nova é difícil. Você acabou de ganhar uma liberdade e você tem que dizer não. Então você tem que crescer muito rápido nessa carreira. E ainda por cima, você recebe muitos não na sua vida. Você dá não para si mesma, para as coisas que você quer fazer. A minha chave de sucesso pra ficar assim foi a maturidade, porque. Você erra muito. Eu errei muito. Realmente, essa parte de você ser muito nova i tem que assumir toda essa responsabilidade. Mój klucz do sukcesu to dojrzałość. Popełniłam mnóstwo błędów. Musiałam bardzo wcześnie wziąć na siebie ogromną odpowiedzialność i to sprawia, że się potykasz. Miałam wzloty i upadki. Brakowało mi mamy, rodziny, ale przez próby i błędy odkryłam to co najważniejsze silny umysł. Mieszkałam w Niemczech, w Japonii, w Meksyku, w Chile. Każde z tych miejsc było inne, inne życie, inna rutyna, a ty jesteś daleko od wszystkiego, co znasz, od tych, których kochasz. Esskakujas em coisinho zupeirinho novo, não vês co dobre, co złe. Musis się tego wszystkiego nauczyć na novo. Você longe de todas as familiaridades, você literalmente cai de cabeça num lugar que você não sabe se é certo, se é errado, se o que você está fazendo tá tudo bem, não tá tudo bem. muito engraçado porque quando eu comecei a ser modelo, quando eu fiz meu aniversário de 16 anos, eu fiz a minha primeira Vogue. E foi muito especial porque foi no Rio de Janeiro, um lugar lindíssimo. To zabawne, bo kiedy zaczynałam jako modelka, dokładnie w dniu moich szesnastych urodzin zrobiłam pierwszą sesję do Vogue. To było coś wyjątkowego, w Rio de Janeiro, w przepięknym miejscu. A w zeszłym roku, znów w dzień moich urodzin zrobiłam nową sesję do Vogue, nowy editoriel, który wyszedł cudownie i z którego jestem bardzo dumna. Osiem lat później, dokładnie tego samego dnia, znów Vogue. Jestem z tego dumna. Pracowałam z wieloma magazynami, Offset. Marie-Claire. W takich sesjach tworzysz postacie, historię. Inaczej niż przy pracy dla marki. Tu możesz być kimkolwiek. Możesz naprawdę być jak kameleon. Dlatego uwielbiam te sesje. To moment, kiedy naprawdę czuję się jak artystka. W edytoriach możesz kreować różne możesz być naprawdę kameleon. É muito divertido participar dessas revistas porque é realmente o momento que a gente se vê num papel de artista. A Polônia é um lugar de gente linda, né? Todo mundo sabe, né? Eu sou louco para ir para Polônia, mas eu acho que eu tenho medo até de andar na Polônia na rua e ficar querendo chamar as pessoas. Polska porque... to kraj é um pięknych <coughs> <coughs> Mało kto o tym wie, a ja marzę, żeby pojechać do Polski. Trochę się boję, że jak już tam będę, to zacznę zaczepiać ludzi na ulicy i proponować im zostanie modelami. Zazwyczaj nasze modelki mają niemieckie, belgijskie, portugalskie korzenie, bo Brazylia to kraj imigrantów. Ale Polli to jedyna modelka, jaką znam, która ma polskie korzenie. Nigdy nie nauczyła mnie mówić po polsku, ale dla mnie Polli reprezentuje piękno Polski. Marzę żeby odwiedzić ten kraj. Prawie mi się udało, ale niestety jeszcze nie tym razem. Polli przypomina mi to miejsce na świecie, w którym są piękni, inteligentni ludzie. Polskę. A trzy czegoś, que eu mais gosto sobre a bardzo i Trzy rzeczy, które najbardziej kocham w mm -hmm. mojej pracy. Po pierwsze, relacje. Jestem bardzo towarzyską osobą, kocham poznawać ludzi. A ta praca ciągle stawia przede mną nowych. Po drugie, podróże. Możliwość poznawania innych kultur, miejsc których nigdy nie sądziłam że zamieszkam, albo chociaż spędzę chwilę życia, bo my nie tylko odwiedzamy, my zaczynamy żyć w rytmie tych krajów. I po trzecie, rutyna, a właściwie brak rutyny. Moja codzienność to totalny chaos. Dziś tu, jutro gdzie indziej. Dla niektórych to byłoby trudne, ale dla mnie to błogosławieństwo, bo każdego dnia tworzę sobie coś nowego do przeżycia. Mas para mim eu acho que é uma benção porque eu vou criando todo dia uma coisa diferente para viver. Poli, meu amor. Poli, kochanie. Mówiłem tutaj, że poznałem cię, gdy miałaś 15 anos. Dziś widzę przed sobą wspaniałą kobietę, doskonałą modelkę, kompetentną osobę w tym, co robisz. Jestem dumny z tego, kim się stałaś i z wszystkiego, co jeszcze osiągniesz. Zawsze możesz na nas liczyć. Bądź dalej tą cudowną, serdeczną, piękną dziewczyną o ogromnym sercu. Chciałbym, żeby wszystkie były takie jak Ty. Dziękujemy, że jesteś z nami. Jeśli podobał Ci się nasz program, koniecznie zostaw łapkę w górę. Zasubskrybuj kanał i udostępnij materiał dalej. Napisz także komentarz. Twoja opinia wiele dla nas znaczy. Zapraszamy Cię również do wspierania nas na Patronite. Dzięki Twojemu wsparciu możemy kontynuować naszą misję, promować polską kulturę, pokazywać historię niezwykłych ludzi, integrować Polonię na całym świecie. Każdy Twój gest pomaga nam się rozwijać. Do zobaczenia w kolejnych programach Pepe